No cieszę się, że jesteśmy na ulicach Warszawy, uśmiechniętej, tolerancyjnej.
Naród wspaniały, tylko ludzie kurwy.
Tego się boją! Tego się boją! Marksiści, lewacy! Tego się boją! Patrzcie! Zwyciężymy jeszcze raz! Ave! Ave! Chrystus Regnat!
We don't need your doctors. We don't need your engineers. Take them. Take them because there is a zero terrorist attacks in Poland.
Jeśli pan...
Ale jak się zaczynała historia Żydów? No, chce pan powiedzieć, że nagle jednego dnia mieliśmy sytuację, w której wyszli SS-mani, czy wyszły jakieś związki niemieckie i zaczęły tłuc Żydów? Nie, to było systemowo przez lata. Od 1933 roku, jak Niemcy, jak Hitler doszedł do władzy, stało się to pewnym standardem. Z roku na rok, z miesiąca na miesiąc, tak więcej przyzwalano.
Nie, pan wybaczy, ale nie, pan wybaczy, nie, pan wybaczy, nie będę prowadził rozmowy dalej w ten sposób.
I teraz jak niech pan pozwoli dokończyć mi, no naprawdę. To,
To znaczy naprawdę są jakieś granice i uważam, że te granice przez Roberta Biedronia, a w tej chwili również przez pana, jeśli pan to usprawiedliwia, zostały przekroczone.
ale to są...
I to nie jest granica polemiki politycznej, bo ten może pan sobie prowadzić najostrzej, jak pan chce. Znaczy ja panu powiem tak, moim serdecznym przyjacielem jest Szewach Weiss. Niech pan pójdzie do Szewacha i mu powie, że geje są prześladowani tak jak Żydzi.
Ale panie...
Proszę wzywać pańskiego przełożonego.
Ale mówię, pan jest...
Proszę migiem, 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 to znaczy migiem, to w polszczyźnie znaczy szybko.
Co znaczy migiem? Migiem.
Chcielibyśmy, żeby to ktoś inny za nas załatwił. Chcielibyśmy tego. Ale okazało się, że nikt nas nie wyręczy. Okazało się, że nie będzie Polski, jeżeli nie obronimy tego, co jeszcze nam zostało i my się poczuwamy do tego obowiązku.
Łączy nas, a także własność, sprawiedliwość, Bóg, honor i ojczyzna.
Nie będą zboczeńcy wychowywać naszych dzieci. Nie będą eurosowieciarze i imperialiści ze wschodu czy z zachodu pouczać nas, jak mamy rządzić się we własnym państwie.